Ciura poseł i pan poseł Norbert Kaczmarczyk. Szanowni Państwo, jak wszystkim wiadomo, od paru tygodni spadają ceny żywca. Dziś cena żywca to jest około 4,50 zł za kilogram. Te ceny są bardzo niskie. Producenci protestują, bo to jest niewystarczające środki, żeby produkcja po prostu mogła we właściwy sposób się odbywać. Wiadomo, że byliśmy dużym producentem, produkowaliśmy ponad 20 tysięcy sztuk trzody chlewnej. Dziś to jest około 8 milionów sztuk trzody chlewnej. Ten sektor jest po prostu niedofinansowany, są potrzebne programy, strategie. My za naszych rządów taką strategię przygotowaliśmy, przeznaczyliśmy natomiast 250 milionów złotych. Natomiast obecny rząd tej strategii nie kontynuował, nie wdrażał w życiu. Najgorsza obawa jest to, że zmniejsza się pogłowie loch, pogłowie warchlaków. W tej chwili jest duży import warchlaków. W tym roku było to ponad 450 tysięcy więcej jak w roku poprzednim, także import się zwiększa, nie mamy własnej produkcji i po prostu produkcja ta może w ogóle w Polsce wpaść. Jest to bardzo niebezpieczny proceder. Byliśmy największym eksporterem. Dziś rocznie importujemy około 11 milionów sztuk trzody chlewnej. Jest to bardzo niepokojący sygnał dla polskich rolników, polskich producentów. Dlatego domagamy się od rządu, żeby stworzył program, który będzie gwarantował odbudowę trzody chlewnej w Polsce.
Szanowni Państwo, czego boi się koalicja 13 grudnia? Dlaczego nie chce wesprzeć rolników? Dlaczego nie chce wesprzeć producentów? Pytanie jest zasadnicze, gdzie jest program dla polskiej wsi? Gdzie jest kontynuacja programu, który my zbudowaliśmy i dofinansowanie do hodowli trzody chlewnej? Tych programów nie ma, a jednocześnie bardzo mocno mówi się o wojnie, mówi się o wyścigu zbrojeń, o tym, by kupować kolejną broń, aby odstraszać przeciwnika. A po cichutku wykańcza się polskie i europejskie rolnictwo. Bez bezpieczeństwa żywnościowego żaden czołg, żadna armata, żadna broń, żaden żołnierz nie będzie w stanie skutecznie walczyć. Wiedzą o tym Chińczycy i już kilka lat temu wykupowali masowo zboża, soję z całej Europy i wtedy te ceny były bardzo wysokie. Po co to robili? Po to, że wiedzą, od czego zaczyna się wyścig zbrojeń. Wyścig zbrojeń zaczyna się od żywności. Natomiast Unia Europejska i niestety nasz rząd w ogóle nie zwracają na to uwagi. Albo zwracają i samodzielnie, autonomicznie, chcą się wykończyć. Po co? Być może po to, by budować inne strefy wpływów. Być może jest to jakaś rosyjska strefa wpływów, która przecież zamykała elektrownie atomowe w Niemczech, jednocześnie destabilizowała bezpieczeństwo militarne, destabilizowała wojsko i finalnie teraz poprzez umowę z Mercosurem, poprzez kwestie związane ze zbożem z Ukrainy i innymi towarami spoza Unii Europejskiej destabilizuje się bezpieczeństwo żywnościowe. To, o czym powiedział pan poseł Gwiazdowski, jeśli chodzi o trzodę chlewną, to jest to najniższe pogłowie od wielu lat. Byliśmy światowym producentem. Jestem wychowany na wsi i do mojego dziadka, do mojego ojca na gospodarstwo, słuchajcie państwo, przyjeżdżali Niemcy. Po co? Przyjeżdżali uczyć się hodowli trzody chlewnej w cyklu zamkniętym. Do Polaków, do gminy Proszowice, do Czajęczyc przyjeżdżali oglądać, jak to się robi. Dziadek wtedy użył takich słów, że oni przyjeżdżają, podpatrują, a na końcu nam to pozamykają. I finalnie niestety ta polityka niemiecka w kwestii Mercosuru prowadzi do likwidacji hodowli, prowadzi do likwidacji rolnictwa, ale my pytamy rządu 13 grudnia, rządu Donalda Tuska, gdzie jest reakcja, gdzie jest odpowiedzialność za polskie rolnictwo. Pytamy PSL-u również, bo przecież to oni wzięli odpowiedzialność za rolnictwo, jakie mają postulaty, jakie mają rozwiązania w tej kwestii. My jako opozycja, jako Prawo i Sprawiedliwość złożyliśmy wniosek z artykułu 152, aby zwołać komisję sejmową w tej sprawie. Wniosek do pana przewodniczącego Mirosława Maliszewskiego, bo nie może być tak, że o polskiej trzodzie chlewnej, że o polskim rolnictwie nie dyskutuje się w Sejmie. Muszą przyjechać rolnicy, muszą przyjść parlamentarzyści i wspólnymi siłami doprowadzić do tego, by zatrzymać te kwestie związane z upadkiem polskiej hodowli, zatrzymać likwidację polskiego rolnictwa. Tylko w ten sposób, tylko budując odpowiedni, odpowiedzialny program, jesteśmy w stanie zatrzymać likwidację bezpieczeństwa żywnościowego Polski, likwidację bezpieczeństwa żywnościowego Europy.
Szanowni Państwo, obecnie w Polsce jest około 9 milionów sztuk trzody chlewnej. Z tego 7 milionów sztuk importujemy z Danii. Na 9 milionów świń 7 milionów pochodzi z Danii. To są przerażające dane pokazujące, co się dzieje, co się stało z polską produkcją trzody chlewnej. Głównym winowajcą jest oczywiście ASF, jest problem polityki Unii Europejskiej. My jako rząd Zjednoczonej Prawicy przygotowaliśmy program na rzecz odbudowy trzody chlewnej. Pracowałem nad tym programem, zabezpieczyliśmy 250 milionów złotych na ten cel.
Niestety ten program został w pierwszym dniu rządów PSL-u w Ministerstwie Rolnictwa wyrzucony do kosza. I w zamian w jego miejsce nie wszedł żaden inny program, żadna inna inicjatywa. A dlaczego to jest tak ważne, szanowni państwo? Te 7 milionów świń, warchlaków, które sprowadzamy do Polski, to jest wartość mniej więcej 3,5 miliarda złotych, które krążą i które idą de facto zasilając gospodarkę Danii. Duńskie rolnictwo wspierając w ten sposób. Dzisiaj co mówią Duńczycy w obliczu wejścia umowy z Mercosurem, bo co ciekawe Duńczycy tą umowę popierają, że całą swoją produkcję trzody chlewnej przerzucą do Brazylii. Dlaczego? Bo w Brazylii nie ma żadnych obostrzeń związanych z Zielonym Ładem, które swoją drogą ogranicza znacząco polską właśnie produkcję. Mamy w tym momencie sytuację, w której na biurku prezydenta jest znowelizowana ustawa o zdrowiu zwierząt, która nakłada kolejne kagańce na hodowców, która w kolejnych małych, średnich hodowców będzie eliminować z życia w rolnictwie. To pokazuje dramat, w jakim się znaleźliśmy. I my dzisiaj wzywamy rząd Donalda Tuska, wzywamy ministra Krajewskiego, żeby przestał jeździć po kraju, lansować się w różnych miejscach, pokazywać się i biesiadować w różnym towarzystwie, aby wreszcie wziął się do pracy i zajął się realnym problemem trzody chlewnej w Polsce, ponieważ bez trzody chlewnej nie mamy szans utrzymać rolnictwa jako takiego. Jedna świnia w trakcie całego swojego życia spożywa około 300 kg paszy, która przecież jest produkowana przez rolników, tych, którzy mają uprawy roślinne. I dzisiaj każda świnia o mniej w naszym rolnictwie to jest mniejsze zużycie wewnętrzne zboża, którego producentami są polscy rolnicy. Więc my potrzebujemy silnej, mocnej wewnętrznej produkcji trzody chlewnej do tego, żeby konsumować chociażby nadprodukcję w innych sektorach rolnictwa. Bez trzody chlewnej polskie rolnictwo nie ma szans się utrzymać, nie ma szans funkcjonować, ono po prostu upadnie, bo upadną inne sektory, właśnie chociażby producenci różnego rodzaju zbóż. Dlatego wzywamy rząd do tego, aby wreszcie zajął się tym tematem, wyciągnął tą strategię z kosza i wdrożył ją w życie, ponieważ dzisiaj rolnicy tego od was oczekują.
Szanowni Państwo, ASF w Polsce się pojawił w 2014 roku. Wiadomo, że poprzez ASF wiele gospodarstw padło i te gospodarstwa przeważnie, u których jest ASF, już ono na nowo się odbudowuje, bo po prostu się hodowla trzody chlewnej w Polsce nie opłaca. No ale co powinno się dziać? Przeznaczyliśmy ponad 20 miliardów rocznie, wychodzi to 1,5 miliarda złotych. I co obserwujemy? Obserwujemy zwiększoną ilość wykrywania ognisk ASF u dzików. W tamtym roku było około 2000, a w tym roku już jest około 3000 stwierdzonych ASF u dzików. To myślę, że ta walka jest bardzo zła i niekonkretne po prostu są programy, które są kierowane. Tak duże środki, ASF się dalej rozszerza i dzięki temu gospodarstwa w Polsce rolne produkujące trzodę chlewną po prostu padają. Czy są jakieś może pytania od Państwa?
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Jeżeli nie, to